Świętujemy dzisiaj dwudziestopięciolecie programu Erasmus, największego programu edukacyjnego umożliwiającego wymianę młodzieży akademickiej. E, Rok dwa tysiące dwunasty to był rok jubileuszu Erasmusa i lokalnie w różnych polskich miastach oraz europejskich miastach e, obchodziliśmy Erasmusa, tutaj jakby każda uczelnia miała własny pomysł. E, Ponieważ Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny zawsze w grudniu proponował studentom taką dużą wewnętrzną imprezę informacyjną, stwierdziliśmy, że w tym roku przeniesiemy święto Erasmusa poza mury uczelni i wyjdziemy w przestrzeń miejską. W tej chwili trwa próba skonstruowania choinki ze świetlnych pałeczek, z lightsticków. Grupa studentów międzynarodowych próbuje te lightsticki rozżarzać, trwają próby podniesienia konstrukcji przy pomocy latawca podciągowego oraz balonów z helem. Na razie niestety troszkę nam pogoda nie dopisuje, w sensie, że wiatr nam ucichł, w związku z czym latawiec się trochę zbuntował, ale jesteśmy dobrej myśli, mamy plan B, w razie czego e, rozdamy przechodniom lightsticki w charakterze bransoletek i poinformujemy, że Z U T jest fajny, a program Erasmus ma dwadzieścia pięć lat.